Po zakończeniu rundy zasadniczej Orlen Ligi przyszedł czas na mecze Pucharu Polski. Drużyny z najwyższej klasy rozgrywkowej przystąpiły do tych rozgrywek od szóstej rundy. O awans do ćwierćfinałów siódemka SK Bank Legionovia zmierzyła się z Muszynianką. W pierwszym meczu w Muszynie Legionovia stawiła swoim rywalkom zacięty opór i przegrała dopiero w tiebreaku. Szkoda tego meczu, bo siódemka miała w piątej partii dwa meczbole, ale nie potrafiła ich wykorzystać i ze zwycięstwa 3-2 cieszyły się gospodynie. Legionowianki pokazały jednak bardzo dobrą grę i trener Maciej Kosmol mógł być zadowolony z ich postawy.
Graliśmy fajną siatkówkę, dużo, dużo obron, dużo walki, fajnie nam wychodziły kontrataki, dużo graliśmy środkiem, przynosiło nam to bardzo dużo punktów. I mecz mógł się podobać, myślę. No, szkoda tej końcówki piątego seta, bo rzeczywiście była szansa, żeby się przełamać. No ale zespół z Muszyny też ma w swoich szeregach bardzo doświadczone zawodniczki i właśnie w takich momentach w samej końcówce tego piątego seta, no Ola Jagiełło pokazała, dlaczego jest tak naprawdę cały czas bardzo dobrą zawodniczką.
Przed rewanżem w Legionowie siódemka mogła mieć więc uzasadnione nadzieje na wygranie dwumeczu i awans do ćwierćfinału Pucharu Polski. Niestety mecz w Legionowie zupełnie nie wyszedł siatkarkom Macieja Kosmola. Dwa pierwsze sety Muszynianka wygrała bardzo łatwo, do 17 i 16. Nadzieja na odwrócenie losów meczu zaświtała w trzeciej partii, kiedy siódemka odrobiła straty i wyszła na prowadzenie 15-12. Niestety Muszynianka bardzo szybko stanęła na nogi i pewnie wygrała trzecią partię 25-21 i całe spotkanie 3-0, pieczętując tym samym swój awans do ćwierćfinału Pucharu Polski.
Wydaje mi się, że dzisiaj zespół z Legionovii napotkał taką ścianę. Bardzo dobrze przyjmowaliśmy. Magda Mazurek rozgrywała w dużym wypadku na pojedynczym bloku. Wysoki procent skuteczności w ataku, jeszcze dobra zagrywka. No co więcej od zespołu wymagać? No tak się musi skończyć mecz, jak jeden zespół ma taką przewagę.
Po rewanżowym meczu Maciej Kosmol nie miał powodów do zadowolenia.
Przede wszystkim zabrakło dobrego przyjęcia. Dzisiaj tutaj, jak pojawiała się Karolina Różycka na zagrywce, to moje zawodniczki miały normalnie nogi jak z waty. I zanim zaserwowała, już się bały przyjąć piłkę, nie wiedząc w ogóle, gdzie ona poleci. I to nas bardzo nas dzisiaj to wybiło z rytmu całkowicie, bo która z naszych przyjmujących by się nie pojawiła, no nie potrafiła sobie z tym w ogóle poradzić.
A to była tylko woda na młyn dla zespołu z Muszyny, który grał na luzie, odskakując na 8 punktów, mógł już robić wszystko i później, która by nie weszła zawodniczka, zagrywały trudno i nam było coraz trudniej grać.
Ponieważ Legionovia ma już z głowy Puchar Polski, może się przygotowywać do meczów w play-off. Zmierzy się tam na początek z głównym faworytem do tytułu mistrzowskiego, Chemikiem Police.
Postaramy się podejść do meczy z Policami, tak jak do tych dwóch, co graliśmy. Oczywiście my przegraliśmy te mecze, ale myślę, że nasza gra była w miarę okej, jak na to, że rywalizujemy tutaj z najlepszym klubem w tym momencie w lidze. Pokazywaliśmy się z dobrej strony i tutaj w Legionowie, gdzie przegraliśmy 3-0, te sety były wyrównane i walka była naprawdę, naprawdę fajna. Ta gra mogła się przede wszystkim podobać i nam, i kibicom, bo to jest najważniejsze. Spróbujemy się postawić, a na ile będzie nas stać, to zobaczymy.
Pierwsze dwa mecze zostaną rozegrane 14 i 15 marca w Policach. 4 dni później rywalizacja przeniesie się do Legionowa.